Cześć wszystkim, moi drodzy, jesteśmy w Gdańsku. Jesteśmy nad morzem, bo morze widzę kątem swojego oka, ale dzisiaj paradoksalnie nie o tym, chociaż będziemy konsumowali rybki. Rybki, które poleca pani Magda Gessler, gdyż restauracja, która jest tam, nazywa się Tapas Rybka i to jest restauracja, która można powiedzieć, że jest jedną z jej ulubionych. I po kuchennych rewolucjach, i w przewodniku Magdy Gessler się znalazła. Czy rzeczywiście tu jest tak dobrze i smacznie? Trzeba to sprawdzić. Zaczynamy. Się produkt i prostota. Dobra, to mamy menu i powiem Wam, że już mi się podoba. To jest odcinek chyba, który jest stworzony dla mnie, bo ja ryby to po prostu... Ło. Co my tu mamy? Chodźcie. Tak to wygląda. Takie mamy przystawki. Tatar z łososia, krewetki wędzone w oliwie, pasty rybne, śledzie, różne rodzaje. 13 zł za 100 gramów i śledzie również. Ryby smażone, sprzedawane na wagę. Tutaj na pewno weźmiemy flądrę. Dodatki za 14, 12, 15, frytki ziemniaczane pire, ok, biała kapusta, kiszona marchewka, buraczki. Idziemy teraz z kamerą na dół, bo tam się zamawia, albo weźmiemy, albo nie weźmiemy, zobaczymy. Nie, wezmę, pogadam coś. Chodź, chodź, chodź. Pójdziemy razem. A, ile chcę, to tyle mi pani ich nałoży. Świetnie. Czyli mamy co tutaj? Mamy pasta z łososia, pasta z makreli pomidorowa i pasta z halibuta, dorsz po grecku. A tutaj poprosimy... Które pani myśli, że tak na... Tak? No to dobrze. No to jak pani tak mówi, to tak bierzemy. Śledź ze śliwką. Kiedy ostatni raz była pani Magda u państwa?
12 lat temu.
12 lat temu. Wszystko świeże to są rzeczy, tak? Dobrze, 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 dobrze. To tak, rybną proszę. Zaczynamy, moi drodzy, od przystawek. I przystawką w tej restauracji wiecie co jest? Pasta, pasta rybna. Mamy tutaj dwie pasty. Pierwsza z nich to pasta z halibuta, czyli z mojej ulubionej ryby. Będzie jeszcze, jeszcze raz. A tutaj mamy pastę z makreli z pomidorami. Kolejną przystawką są śledzie. Te dwa śledzie pani mi bardzo poleciła, żebym właśnie je wziął. Mamy do wyboru, zresztą tak jak widzieliście przed chwilą, jest ich kilka. Ten tutaj to śledź marynowany, natomiast ten tutaj to śledź ze śliwką. Dodatkowo oczywiście mamy chleb i piwo, ale to piwo jest bardzo ważne, bo tu jest tutejsze tapas rybka, tak było oznaczony browar Grodzisk. Pasta z halibuta.
Ale to ty to zrobiłaś.
Powiem wam szczerze, że jak nieczęsto jecie ryby, to nie wiem, czy byście powiedzieli, że to jest halibut. Bardzo jest to przykryte dużą warstwą majonezu. Bardzo dobra pasta. No taka, jakby to powiedzieć, naturalna. Czekajcie, muszę gryznąć jeszcze raz.
I nałożymy sobie tej. Zresztą ja powinienem nałożyć i wam pokazać, jak to wygląda, dlatego teraz tak zrobimy. O! I tutaj mamy pastę z makreli pomidorowa. Makrela to jest w ogóle rzecz, którą najbardziej kojarzą ludzie z zagranicy, jeżeli chodzi o ryby, z Polską. Naprawdę, gdzie nie byłem. Kiedyś pamiętam w Singapurze powiedzieliśmy o tym, kiedy byliśmy na tripie, co kojarzy, to on mówi makrela, makrola. Ja mówię makrela. Tak, bo to jest bardzo, bardzo kojarzona rzecz. No to spróbujmy. Ale wiecie jaka? Nie tak mocno atakująca. To jest bardzo fajnie, że tak delikatnie was wchodzi. Ta super. Bardziej mi smakuje niż tamta. Ugryzę jeszcze raz i przeniesiemy się do śledzi. Oj, ta dobra. Ten pierwszy śledź to jest śledź marynowany, tak jest napisane. Natomiast ten tutaj pani dużo nałożyła, bo powiedziała, że ten jest bombowy. I tutaj mamy tego pierwszego. O, jak miękko. O, zobaczcie. Śledź to jest potęga. Delikatny. O Jezus, bardzo delikatny. Taki Matiasik. Matias w ogóle to jest młody śledź. Ala Matias to są najczęstsza odmiana w Polsce i robiona tak, bo Matiasy ogólnie to są śledzie z Holandii. W ogóle tam jest bardzo popularny trend, żeby w bułeczkę ładować takiego Matiaska i tak jeść. Bardzo zdrowe, bardzo dobre w ogóle. Ubolewam nad tym, jak mało w Polsce się je ryb czy owoców morza. Owoców morza trochę bardziej, bo to restauracyjnie, ale ryb, tak ludzie podchodzą trochę z taką zniewagą. A to jest tak cudowne jedzenie, że głowa mała. Śledź ze śliwkami. Być może niecodzienne połączenie, ale zobaczcie, jak ono wygląda. O, tutaj rzeczywiście śliwka się nam ładnie rozrywa. Trochę tego śledzia nam przykryła, ale dobra, postaram się go tutaj gdzieś tam znaleźć. Tutaj mamy trochę tak jak sałatka. Śliwka mocno się przebija. Tak trochę jak w tym cukierku śliwka nałęczowska, nie? Natomiast gdybym miał wybrać to, co mi najbardziej odpowiada, to ten śledź i ta pasta z makreli. Co ciekawe, bo halibut to moja ulubiona ryba, ale jednak został on mocno przykryty. Koniec końców bajeczka. Po przystawce, taka też można powiedzieć przystawka, zupa. Zupa, moi drodzy, która nazywa się piracka. Pikantna zupa w stylu meksykańskim, przyrządzana na wywarze warzywnym, podawana z klopsikami z dorsza, tartym żółtym serem, śmietaną oraz prażoną cebulką. 25 zł, porcja 240 ml. Zupka piracka powinna być troszeczkę pikantna, no to zaraz zobaczymy. Mamy oczywiście tę śmietanę, o której Wam mówiłem, mamy te klopsiki, mamy prażoną cebulkę, mamy ogórka, marchewkę, wywar oczywiście pomidorowy i dużo kopru. Bardzo delikatna. Oj, bardzo. Tutaj co do zupy rybnej, to mało jest czuć zupy rybnej. Zdecydowanie bardziej jest czuć zupę pomidorową. I ta zupa, czekajcie.
Pikantna też nie jest. A mówi wam to totalny laik smaków pikantnych. Więc jeżeli dla mnie nie jest pikantna, to dla was myślę, że tym bardziej. To nie. To te pasty i ten śledź zdecydowanie lepsze. Tutaj gdzieś ta taka baza tej, ja sobie ją wyobrażałem jako zupa rybna. No wiadomo, że rybna to jest ta tutaj pierwsza, natomiast no piracka zupa w stylu meksykańskim. No gdzieś myślałem, że jednak troszeczkę więcej tego smaku pirackiego, chyba że ta zupa tak miała smakować, a ja się nastawiłem po prostu na to, że to będzie zupa z klopsikami rybnymi i ona będzie bardzo taka rybna. Tak myślałem, że będzie. Widzicie? <laughs> Przyniesione. Tutaj mamy halibucika, tutaj mamy turbocika i mamy delfinika. Turbot przed Państwem. Nie ma go tutaj w karcie menu, ale wydaje mi się, że powinien zostać policzony tak jak flądra. Taką chyba informację gdzieś tam w kuluarach uzyskałem. 14 zł za 100 gramów. Tutaj pod tym grzbietem co się kryje, zobaczcie, jakie białe mięso tej rybki. Boże, jak to zniewalająco pachnie. Jak ładnie się tutaj to oddziela, proszę bardzo, zobaczcie. O! O Jezus. Delikatna, tak, jak chmureczka rybna. Dosłownie. Rozpłynęło mi się to dosłownie w ustach. W ogóle turbot jest tak rzadką rybą konsumowaną w Polsce, bo ludzie zazwyczaj, wiecie co jedzą, dorsza i paluszki rybne. A naprawdę odkryjmy te smaki. Ja nie będę ukrywał, turbota jadłem kilka razy w swoim życiu. Niemniej jednak ten tutaj jest bardzo dobry, bo uwielbiam rybę, kiedy ona jest przyrządzona w taki delikatny sposób, a nie jest zabita czy to panierą, czy tym. Kolejny kęs. Ojej. Ja jestem zakochany. Naprawdę bardzo, bardzo dobre jakościowo jedzenie. Teraz to pire. Chrzan rzeczywiście wyczuwalny. <laughs> I powoduje pewny taki dysonans poznawczy, no bo jak nie, dobrze wiemy, no nieczęsto, ja przynajmniej często jadam ziemniaki z chrzanem, natomiast tutaj dobrze wjeżdża i jeszcze ta surówka. Szczerze, co bym poradził? Nie zamawiajcie. Nie zamawiajcie, nie zamawiajcie. Weźcie rybę. A jeżeli już chcecie, to rybę nie musicie jeść z ziemniakami czy z frytkami. Delektujmy się samym smakiem tej ryby. Ewentualnie z tym, żeby trochę sobie przegryźć. Ja na przykład bardzo lubię z chlebem. I też tak można jeść. Jeszcze jeden rzut na tego turbota. I właśnie to jest w pełnej okazałości. Środkowy szkielet tego turbota i to, co tutaj mamy. Nie wiem, czy to widać, ale tu to wszystko będziemy jedli. Wypierdolona. Naprawdę. Ryba top.
Zobaczymy, jak będzie z halibutem, bo halibuta naprawdę trochę zjadłem w życiu. No już na kilogramy, dziesiątki możemy nawet policzyć. Dobrze, to ile ten halibut? 39 zł i tutaj mamy jedną określoną cenę i to są dwa właśnie takie dzwonki. Dodatkowo zamówiliśmy sobie frytki za kwotę 14 zł. No dobra, no to co? Przekroimy sobie oczywiście tego tutaj halibuta wspólnie. I teraz zobaczcie jeszcze, jakie klimatyczne, aczkolwiek takie lekko babcine te talerze w kształcie takiej ryby, widzicie? Ale to takie urocze w sumie. W takim miejscu lepiej takie niż jakieś tam kurna z Ikea. Dobra, no to co? No to halibutus. Halibutus, pokaż się tutaj, zobaczmy. Ojoj, nie wiem, czy to widać, ale chyba na szczęście światło dzienne oświetla nam tego halibuta i trochę widać, że on jest taki lekko mokrawy. A to tutaj takie świecące to jest tłuszcz, gdyż halibut to ryba, która jest dosyć tłustą rybą i przez to właśnie ona jest taka smaczna. Boże, jaki idealny ten mi się ukroił. Naprawdę. Nie wiem, czy przez to mi ten halibut tak bardzo smakuje. Bez pytań. No świetne, delikatne na maksa. W ogóle zobaczcie, tutaj nic nie trzeba używać siły, to wszystko samo odchodzi. To jest tak, jakbyście jedli, nie wiem, swoje ukochane mięso, to tak jak ja jem swoją ukochaną rzecz. No prześwietnie, patrzcie teraz. Hop. Już do Was mogę mówić. Widzieliście, jak to było szybko. Czasami trzeba się męczyć, gryziemy, gryziemy, miam, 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 miam. A tu nie, tu jest od razu bomba, bo to jest tak delikatne, że aż trochę szkoda, że tak szybko wchodzi. Frytki, tak jak mówiłem. Chociaż szczerze wam powiem, te frytki lepiej mi grają niż tamte pire ziemniaczane. Poważnie. Ale najbardziej to mówię to i nie wiem, o co mi chodzi, ale najchętniej zjadłbym to po prostu z chlebem. Polejemy sobie troszeczkę tym sokiem z cytryny, o nawet trochę za dużo dałem. I jeszcze raz chciałbym Wam pokazać właśnie, jak ten halibut tutaj wygląda. Zobaczcie. Tu mamy ości, widzicie? Cyk. A tutaj ukazuje się nam w pełnej krasie to przepyszne mięsko i panierka to jest dosłownie tylko troszeczkę mąki i troszeczkę przyprawy. Kolejną rzeczą, którą możemy nabyć w tej restauracji, moi drodzy, to są tutaj rzeczy. Sklepik, śledzie, dorsz, makrela, krewetki. Także jak chcecie, możecie zabrać do domu, a my idziemy na podsumowanie. No i w takich okolicznościach przyszło mi, moi drodzy, podsumować ten film. Boże, jak ładnie, ja pierdyle, w sensie za wami, bo ja oglądam jakąś budowę. Co możemy powiedzieć na temat dzisiejszego filmu? No było pysznie, naprawdę. Jak jesteście nad morzem, to... Tak, dzień dobry. Ale proszę pana, ale ja zakończenie nagrywam. To jak zakończenie, dobrze? <laughs> <laughs> Wracając do tematu, przyjedźcie, przyjedźcie, Tapas Rybka, to chyba tak się nazywało i to, co pani Magda powiedziała, no to rzeczywiście mogę się pod tym podpiąć, jeżeli w ogóle moje zdanie bierzecie pod uwagę. A jeżeli tak, to w szczególności polecam halibuta. No bajeczny, absolutnie bajeczny, to jest ryba, w której się rozkochałem i mam nadzieję, że wam również przypadnie do gustu, kiedy tutaj przyjedziecie. Polecam z całego serca, pyszne, pyszne, pyszne. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! To w ogóle nagrywa się? Nagrywa się. To jeszcze jest jedna rzecz, oczywiście, jeżeli wam się podobają takie treści tutaj słoneczne z nad polskiego morza, no to tak, subskrypcja pierwsze i drugie. Do następnego, pa! Ej, no zioma rozwalę zaraz.
Mam ochotę cię tak strollować teraz.